Cześć wszystkim! E, Ja to tylko na chwilkę, bo właściwie mam filmik dla Was przygotowany, zupełnie niezwiązany ze mną. A chciałam tylko Wam powiedzieć, że widzimy się pierwszego grudnia na giełdzie w Warszawie. Pierwszy raz tam zagoszczę. E, Troszkę się cieszę, bo tak na dobrą sprawę stoliki są od dawna wykupione. Ja nie miałam w ogóle w planach tam przyjeżdżać, ale w związku z książką tak jakoś wypadło, że będę w Warszawie. Co jest fajne, będę na pewno z moimi małymi białymi agamkami. E, Agamki Zero, agamki Wheat Blitz, agamki Hety. E, Kilka pięknych małych sztuk na pewno będzie. E, A co najważniejsze, będę z książką, bo książka jest dostępna już w sprzedaży, właściwie w przedsprzedaży, czyli jest oficjalnie dostępna w druku, drukuje się i dwudziestego ósmego będą wysyłki pierwsze książek, dwudziestego ósmego listopada oczywiście będą wysyłki książek pierwszych z przedsprzedaży. Dlaczego przedsprzedaż jest fajna? Dlatego, że wysyłka wtedy jest darmowa całkowicie. Dostajecie autograf, dostajecie dedykację, jeżeli oczywiście chcecie. A, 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 e, tak jak mówię, książki są z darmową wysyłką, co na pewno jednak te koszty transportu zawsze kilkanaście złotych e, spadną. W każdym razie, e, do tego czasu spokojnie można kupować książkę na w w w kropka felsuma kropka p l. Jest to strona wydawnictwa. E, śmiało można klikać, kupować książki jej. Niedługo do Was przyjadą. Jeśli nie, po dwudziestym ósmego listopada książki będą dostępne tutaj fizycznie u mnie. E, oczywiście również przez internet. E, będzie można je kupić fizycznie u mnie. Dla pierwszych piętnastu osób mam przygotowane kubeczki, tam stoją, czekają. E, no i do czego dążę, będą również książki na giełdzie w Warszawie pierwszego grudnia, czyli fizycznie jak ktoś przyjdzie na giełdę, będzie mógł kupić książkę, dostanie podpis, dedykację, co tylko sobie wymarzy. Trochę boję się tego, co właśnie powiedziałam, aczkolwiek zapraszam bardzo serdecznie na giełdę i zapraszam do mojego stolika. Jeszcze nie wiem, czy będę na dole, czy na górze, na pewno jeszcze zdążę o tym powiedzieć, ee, ale tak czy inaczej widzimy się w Warszawie już całkiem niedługo. A tymczasem mam przygotowany filmik z boigą, moją boigą, właściwie samiczką. Samiec jest całkiem spoko gościem, samica jest lekko nie bardzo. To też mam filmik przygotowany z samicą, która bardzo fajnie atakuje mnie, a właściwie oseska, mnie zresztą też wszystko atakuje. I filmiki są w zwolnionym tempie, jest co najmniej kilka fajnych ujęć. Myślałam, że zbiorę to w jeden filmik, wrzucę filmik i wszyscy to zobaczą i będziemy super szczęśliwi. E, pogadałam sobie, jest świetnie, tak więc zapraszam do oglądania, do zobaczenia na giełdzie i do spisania się w internetach. Pa, pa!